Dzień dobry, kochani, na środowym live'ie. Dzisiaj porozmawiamy sobie na temat jesiennych porządków. Tak, jesienne porządki, porady dla opiekunek od Sensis Care. Jak co środę zachęcam wszystkich do komentowania, do dzielenia się Waszym doświadczeniem, wszystkie opiekunki i opiekunów osób starszych, którzy pracują czy to w Polsce, czy w Niemczech, który, którzy mają doświadczenie bądź chcą w ogóle podzielić się swoją opinią, a dzisiaj będziemy właśnie rozmawiać na temat jesienny, na temat jesiennych porządków, jak przygotować się na zbliżającą się zimę. I oczywiście przypominam, że kto jest zainteresowany ofertą pracy dla opiekunek czy opiekunów osób starszych w Niemczech, to zachęcam do kontaktu z naszym biurem od poniedziałku do piątku pod numery telefonu pięćset siedemdziesiąt trzynaście trzynaście dziesięć, pięćset siedemdziesiąt trzynaście trzynaście osiemdziesiąt, sześćset sześćdziesiąt sześć sześćset osiemdziesiąt zero pięćdziesiąt. Nasze koordynatorki odpowiedzą na wszystkie Wasze pytania, Przy, pomogą Wam stworzyć profil, e, takie C V, które następnie przesyłamy do rodziny niemieckiej i organizujemy Wam odpowiednią, pasującą do Waszych preferencji pracę. Zlecenia mamy teraz, mamy też wymiany, a o więcej, o, o, in, o zleceniach dowiecie się dokładnie pod koniec dzisiejszego nagrania, bo jak co środę przedstawię dostępne obecnie oferty. I tak, już widzę, że pomału dołącza do mnie e, tu kilka osób. Dzień dobry Panie Kubo, dzień dobry Panie Madziu, dzień dobry Panie Krzysztofie. Na TikToku jest większa e, obecność, świetnie. Piszcie, komentujcie, zwłaszcza osoby, które są zainteresowane pracą jako opiekunki, opiekunowie osób starszych, a także osoby, które mają wykształcenie medyczne, e, ponieważ taką pracę też możemy Wam zorganizować. Jeśli ktoś jest pielęgniarką, pielęgniarzem, tak, ma dyplom w Polsce ukończony, to również Sensis Care ma oferty pracy w niemieckich szpitalach i placówkach ochrony zdrowia. Także również śmiało się do nas odzywajcie. Dzień dobry Pani Alino, dzień dobry Pani Barbaro na Facebooku. Miło mi, że Pani dołączyły dzisiaj na temat jesiennych porządków.
I tak, pierwszy temat, który sobie omówimy, to bezpieczeństwo seniora podczas porządków. Następnie sprzątanie w trudno dostępnych miejscach, na co uważać. Trzeci punkt, przygotowanie domu na zimę, segregacja i organizacja. Czwarty punkt, jesienne ozdoby, domowe pomysły na przytulną kuchnię. Tak, co możemy robić w tym jesiennym czasie, jak zapełnić sobie miło czas, czy jakąś aktywność właśnie z seniorem, seniorką, którą się opiekujemy. Następnie bezpieczeństwo tych seniorów podczas porządków, ponieważ możemy ich również zachęcić do pomocy nam w porządkowaniu i jak najlepiej się zabezpieczyć podczas tego. Następnie, oj, przepraszam, bo coś mi tu skoczyło. I tak, i na końcu przedstawię nasze dostępne obecnie zlecenie. Więc tak. Po pierwsze, to bezpieczeństwo seniorów podczas porządków. E, oczywiście zbierając się teraz do porządków jesiennych, możemy zachęcić tych podopiecznych do pomocy nam, bo jest to fajna aktywność też dla nich. E, oczywiście oni trochę lepiej się może znają w tym, co, co w ich domu jest, bądź możecie zapytać też rodziny tych podopiecznych, jakie pościele, gdzie je na przykład przechowywać, gdzie je przenieść, czy do piwnicy, czy do jakiegoś osobnego pomieszczenia. Można też z seniorem po prostu przejrzeć stare książki, stare jakieś albumy ze zdjęciami, które już nie są potrzebne, bądź po prostu właśnie jego garderobę, bądź też produkty spożywcze, które już nie są potrzebne, zrobić takie ogólne, generalne porządki. I ten nasz podopieczny czy podopieczna może nam w tym pomóc, może nam po prostu asekurować, można z nim wtedy rozmawiać, można pytać się też o zdanie i czy ten senior powie tak, wyrzucamy, nie wyrzucamy, czy po prostu będzie przy nas, to zawsze jest jakaś forma spędzania czasu. Przy okazji oglądania starych zdjęć, albumów można się też dowiedzieć czegoś ciekawego o tym naszym podopiecznym. Wiemy, że wiele naszych opiekunek jest traktowanych jak członkowie rodziny, tak, jako, nie, no, jako członek rodziny i też interesują się historią tych naszych podopiecznych, ich podopiecznych tak naprawdę.
I właśnie przy okazji takich porządków jesiennych można <clears throat> wiele się pewnie dowiedzieć, przeglądając czy to albumy, stare zdjęcia, czy jakieś zapiski, może stare listy, które leżały gdzieś na komodzie, w szafce. Tak, te rzeczy można powyciągać na przykład na stół i wspólnie z tym podopiecznym poprzeglądać. Może jakaś ciekawa historia z przeszłości się wtedy pojawi i fajnie można spędzić czas popołudniem czy weekend, w zwłaszcza już obecną, coraz zimniejszą i nieprzyjemną pogodę. E, tak, co do co dalej odnośnie bezpieczeństwa. Warto zabezpieczyć miejsca, szczególnie na przykład przy myciu e, jakiejś powierzchni, tak, żeby jeśli chcemy bardziej gruntownie posprzątać, oczywiście już wiem, że e, idzie tu pewnie fala komentarzy, że opiekunki nie sprzątają gruntownie, nie sprzątają pomieszczeń, które nie są codziennie używane. Oczywiście, że tak, więc proszę też traktować te nasze porady jako nawet i porady do tego, jak można w domu u siebie po powrocie ze szteli, po powrocie z pracy po prostu sobie uporządkować własny dom. E, tak? I na przykład wziąć do pomocy córkę, czy syna, czy, czy kogoś bliskiego i przede wszystkim też uważać na swoje bezpieczeństwo, jakkolwiek sprzątając, wchodząc nawet, nie wiem, na drabiny, zmieniając firanki, które następnie damy do prania, uważajmy na siebie, żeby ta drabina była stabilnie ustawiona, czy właśnie powierzchnie, które myjemy, żeby uprzedzić wcześniej innych współlokatorów, że teraz tutaj sprzątamy, żeby nikt się na przykład nie wywrócił. Jeśli nasi podopieczni rusza, poruszają się o kulach lub lasce, lub no, mają problem z mobilnością, tak, a my powystawiamy pewne kartony, czy, czy książki, czy inne elementy, które właśnie przebieramy, to, to warto te miejsca też jakoś odgrodzić, czy poinformować wcześniej seniora. Niektórzy, którzy mają problem z wzrokiem, bądź właśnie z tą mobilnością, bądź nawet z orientacją w przestrzeni i mają takie stałe ścieżki, którymi chodzą, bo wielu seniorów z zaawansowaną demencją czy Alzheimerem poruszają się często tymi samymi ścieżkami nawet we własnym mieszkaniu, we własnym domu. To warto po pierwsze poinformować o tym, że teraz tutaj w kuchni ja będę przekładać, czy w korytarzu, czy w salonie. Tak, proszę pamiętaj o tym, no a w razie gdybyś zapomniał czy zapomniała, to my też jesteśmy na miejscu i obserwujemy sytuację, czy ten nasz podopieczny się do nas zbliża, czy czegoś tam nie będzie grzebał, czy to mu nie przeszkadza też na przykład w dojściu do toalety, tak, żeby nie zastawiać korytarza, nie zastawiać miejsc, które, jakichś przejść, które są przejściem czy to do właśnie sypialni, czy to do kuchni, żeby podczas tego porządkowania nie ograniczać dostępu do potrzebnych pomieszczeń. Co do jeszcze bezpieczeństwa, oczywiście tyczy się to nas samych, jak i tych podopiecznych. Środki czystości, które używamy, często mają bardzo chemiczny skład, drażniący skórę, nawet drażniący oczy podczas używania i warto zwracać na to uwagę podczas kupowania tych środków. Fajnie wybierać na przykład takie bio, eko albo z, gdzie jest wskazane, że jest dużo naturalnego składu. One często mają taki listek na etykiecie, bądź po prostu opis dziewięćdziesiąt osiem procent natural, tak, ingredients na przykład. I z takich domowych środków czystości można oczywiście wymienić ocet albo sodę oczyszczoną, która nie podrażnia, która naprawdę jest bezpieczna do stosowania, bo jeśli my będziemy czyścić na przykład łazienkę, bądź kuch-, kuchenne blaty, tak, bądź jakieś inne miejsca, gdzie ten senior czy seniorka codziennie przebywa i z tą powierzchnią ma styczność i nie doczyścimy tego do, odpowiednio, to może to powodować podrażnienia, a pamiętajmy, że skóra tych osób starszych jest bardziej nastawiona na e, właśnie taką drażliwość, na zaczerwienienia, ta skóra jest już mniej e, zdolna do regeneracji i niepotrzebnie zrobimy sobie tutaj jakiś problem, e, żeby potem wzywać lekarza czy dermatologa, jeśli właśnie dojdzie w interakcję ze skórą taki środek. Co jeszcze? Unikać kabli i urządzeń gdzieś tam porozstawianych. Jeśli używamy kable na przykład do odkurzacza, czy do jakiejś parowej, do parowego mopa, tak, to trzeba na to uważać, żeby senior przechodząc gdzieś koło nas się nie potknął, nie zawinęła mu się noga, żeby było to bezpieczne. Wiem, że niektóre opiekunki też lubią sprzątać wieczorami, bądź jak się mówi w tej drzemce, ale to oczywiście jest wasza przerwa, więc opinia jest różna, tak? Chyba że niektórzy mają możliwość skorzystania z przerwy po południu jeszcze, a, a w przedpołudniu czy po tym obiedzie korzystają to na ogarnięcie mieszkania. To oczywiście wy wiecie najlepiej, jak dostosowujecie swój czas pracy do obowiązków, ale zawsze trzeba z tyłu głowy pamiętać o tym, że pod opieką mamy osobę podopieczną, która już nie do końca jest świadoma swojej sytuacji często, bo rzadko kiedy zdarzy się podopieczny czy podopieczna bez demencji, bez zaburzeń orientacji, bez zaburzeń pamięci.
Tak, taka zupełnie, jak to mówimy, fit w głowie, sprawna umysłowo, czy tam bardziej wtedy niemobilna, no to w każdym przypadku i tak wiemy, że z nami jest druga osoba i trzeba dbać o jej bezpieczeństwo. I teraz przechodzimy do punktu drugiego. Sprzątanie w trudno dostępnych miejscach, bo takie pewnie znajdują się w każdym domu, w, u każdego. Nawet po tym powrocie z, z pracy, jeśli chcielibyśmy u siebie posprzątać, to pewnie się nagromadzi pełno rzeczy, które przez lato odłożyliśmy, tak, które teraz trzeba posegregować i wrzucić gdzieś na strych, czy wynieść do garażu. I trzeba je powyciągać pewnie z niektórych trudno dostępnych miejsc. I zanim do tego punktu drugiego przejdę, to przypominam oczywiście, że pod koniec dzisiejszego live'u będę omawiać nasze dostępne zlecenia, nasze oferty pracy dla opiekunek i opiekunów osób starszych. Także wszystkie chętne osoby zachęcam do kontaktu, do yy, tak, kontaktu z naszym biurem. Można też aplikować przez portal Dobra Sztela, tam jak wpiszecie Sensis Care, Sensis Care, tam są nasze oferty pracy. Można też aplikować przez naszą stronę internetową w w w kropka sensis care kropka p l. Tam znajdziecie zakładka oferty pracy i śmiało też formularz możecie wypełnić. Wtedy nasze koordynatorki się odezwą i przedstawią Wam odpowiednie zlecenie. Co do numerów do biura, wszystkie znajdziecie oczywiście i na stronie, i na Dobrej Szteli, i tu na Facebooku, TikToku, Instagramie. Można też do nas pisać na priv, czyli tak w tej wiadomości prywatnej. Nie ma problemu, na wszystkich kanałach Was znajdziemy i odpowiemy. I tak, teraz przechodząc do drugiego punktu, sprzątanie w trudno dostępnych miejscach. Jeszcze zerkam, pan Wojciech dołączył, witam serdecznie. A pan teraz jest obecnie u nas na zleceniu? Proszę dać znać, bo coś dzisiaj nawet chyba rozmawiałyśmy o panu w biurze, co u pana słychać. Na TikToku widzę też dołączyła pani Danuta, dzień dobry. Pan Kamila, nie, przepraszam, Kamil, pan Michalski. Pani Ania, w jakiej części Niemiec ta praca? O jaką konkretnie chodzi? Jest Pani wykwalifikowaną pielęgniarką? Czy szuka Pani pracy jako opiekunka osób starszych? Proszę dać znać, Pani Aniu. Pani Paulina Dwornik, dzień dobry. Także tak, dołączacie do nas, bardzo mi miło. Piszcie w komentarzach, dzielcie się swoją opinią i piszcie, jakie są Wasze porady może odnośnie sprzątania Teraz przed zimą, jak wysegregujecie swoje rzeczy, może na co zwracać uwagę, może jakieś sprawdzone metody na segregowanie, odkładanie rzeczy, opisywanie na przykład kartonów czy, czy worków, czy może jakieś inne triki, dawajcie znać tu w komentarzach. Pan Robert jeszcze napisał: witam, dzień dobry panie Robercie, cieszę się, że pan dołączył. Ok, na Instagramie mniejsza aktywność, ale oczywiście na Instagramie, TikToku, Facebooku jesteśmy właśnie dostępni. I tak, drugi punkt. Sprzątanie w trudno dostępnych miejscach. Oczywiście te zasady bezpieczeństwa mm, trzeba zachować. Następnie jakieś... E, przepraszam, tu muszę... Tak, trudno dostępne miejsca to mogą być również rogi sufitu, tak jak ja mam tutaj róg sufitu, do którego ja pewnie jeszcze bym sięgnęła stając na krzesło, bo jestem wysoka, ale dla niektórych mogłoby być ciężej i mogą się wtedy posiłkować na przykład kijem od miotły, gdyby tam w rogu nam się zalękły pająki, <laughs> tak, to również, również byśmy pewnie tym kijem od miotły je ściągały. I to są właśnie takie trudno dostępne miejsca, jak jakieś zakamarki za szafą, czy pod szafą, pod łóżkiem, tak, wtedy można się posiłkować właśnie jakąś, jakimś kijem, mopem, <laughs> uchwytem jakimkolwiek, ale jak to zrobić, żeby też to miejsce dobrze wyczyścić, bo to nie jest tylko tak przelecieć sobie kijem, tak, warto też na końcu dać jakąś szmatkę, żeby sprawdzić, czy faktycznie tą powierzchnię udało nam się dobrze wyczyścić, czy tam zwilżyć wodą, no wy też wiecie najlepiej, czy to z octem, czy z jakimś detergentem. Oczywiście, jeśli używamy wtedy detergentów chemicznych w trudno dostępnych miejscach, których tylko dotkniemy raz tam za pomocą jakiegoś przedłużenia ręki, czy to tam kija, czy, czy miotełki, to pamiętajmy, że te, te, te chemikalia warto jeszcze dobrze wodą przetrzeć, tak, i upewnić się, że faktycznie dobrze ta, no nie dość, że jest wyczyszczone, to potem już ten środek czystości został usunięty, żeby to potem nie zostało, bo niektóre te środki czystości wżerają się na przykład w powierzchnię czy ściany, czy sufitu, pozostawiając e, na przykład plamy, tak, czy potem jakieś odbarwienia. A też zdarzały nam się skargi od klientów. <coughs> Oj, przepraszam. O, wezmę łyka wody. Mm. Skargi od klientów właśnie za, na takie zaniechania co do sprzątania albo za wręcz uszkodzenie powierzchni, czy to schodów, czy to blatów przez nieumyślne, czy takie, no wiadomo, nie chcecie nikomu nic uszkodzić, tak, ale przez złe stosowanie odpowiednich środków, czy za mocne tarcie szmatką, czy jakąś gąbką taką szorstką, no możemy też uszkodzić to mienie tych podopiecznych, tak, to są, to jest ich własność i wtedy no Sensis Care może dostać odpowiednio nieprzyjemnego maila, a wiemy, że to przecież nie wasz zamiar, żeby tam coś uszkodzić, tylko dobra wola, żeby posprzątać, ale miejmy to na uwadze, bo jednak każdy by chciał nie mieć uszkodzonych mebli, czy, czy chociażby podłogi, schodów i blatów w kuchni. Także trzeba mieć to z tyłu głowy, żeby też sprzątając tą jesienią, przygotowując się na zimę, dbać o te powierzchnie i o, o to, co, co sprzątamy, tak jak można powiedzieć, jak o swoje, żeby potem sobie jakieś nieprzyjemności, jakichś niemiłych komentarzy ze strony podopiecznych nie, nie narobić. Chociaż zazwyczaj ci podopieczni nawet tego nie zauważą, tylko już stroną, która się uskarża, jest rodzina, tak, czy tam klienci, my mówimy, bo klient to często jest ten, który zgłasza nam potrzebę, ale potrzebę zgłasza dla swojego bliskiego, czy to mamy, czy taty, babci, dziadka, tak, i te osoby wtedy zazwyczaj na miejscu też przyjeżdżają, sprawdzają, wiedzą, jak było wcześniej i mogą zauważyć jakieś zmiany. Tak, co jeszcze? Odnośnie sprzątania, na przykład czy tam garaży, czy odgrabiania liści, oczywiście nie należy się to do Waszych obowiązków. Proszę pamiętać, gdyby ktokolwiek został poproszony, czy spytany, czy wręcz narzucona mu zostałaby praca odgrabiania liści, czy sprzątania w garażu, należy od razu powiedzieć nie dziękuję, idę na przerwę, <laughs> że tak powiem, ponieważ nie jest to obowiązek naszych opiekunek. Oczywiście my wiemy, że czasem można się dogadać na miejscu o, o takie dodatkowe usługi. Zostawiamy Wam to do, że tak powiem, do indywidualnego dogadywania się. Oczywiście my jako biuro stoimy po stronie naszych opiekunek i opiekunów. I jeśli tylko dojdzie nas, do nas informacja, że klient, można powiedzieć, wymusza coś, co nie jest zgodne z Waszą umową, co nie jest zgodne z zakresem obowiązków, no to reagujemy natychmiast i, i tłumaczymy. Ale niektórzy nie przeczytają też dokładnie umowy. Pamiętajcie o tym, że my mamy w umowie wiele rzeczy opisanych, ale ci klienci często są w dużej potrzebie, e, zgłaszając tą potrzebę usługi opiekuńczej i jeśli są w dużej potrzebie, to tym bardziej szybko zaakceptują profil, cieszą się na przyjazd pierwszej opiekunki, a niektóre rzeczy doczytują dopiero później i z tego mogą wyniknąć też jakieś no, nieprawidłowości, czy właśnie chęć takiego wymuszenia jakichś obowiązków. E, tutaj jedna pani pyta, to live o pracy czy o sprzątaniu? Szanowna pani, e, tutaj jest, a nie, przepraszam, pan o niku Szalony Tata. E, nasz live jest na temat porządków jesiennych w Sensis Care, czyli porady e, od Sensis Care i od opiekunek osób starszych, a nasza firma zajmuje się delegowaniem opiekunek i opiekunów osób starszych do Niemiec. Także jeśli jest Pan może opiekunem osób starszych, chciałby Pan wyjechać do Niemiec, to serdecznie zapraszam do kontaktu.
E, nasze numery znajdzie Pan na stronie Sensis Care, w w w kropka sensis care kropka com czy kropka p l, e, na Facebooku, Instagramie, TikToku i na końcu tego nagrania ja przedstawię też dostępne obecnie, e, zlecenia i wymiany, które możemy, e, na które szukamy jeszcze obecnie personelu. Mm, Pan Robert napisał, bez języka ma Pani pracę? No ten podstawowy chociażby język komunikatywny najlepiej, ale ostatnio również zdarzały nam się, e, oferty pracy z językiem podstawowym, chociaż to jednak bardziej dla, e, pań, ale jeśli tak naprawdę nauka języka niemieckiego nie jest wielkim wyzwaniem w dzisiejszych czasach, jest tyle możliwości dostępnych, e, materiałów, dzięki którym możemy śmiało nauczyć się tego języka niemieckiego w krótkim czasie. Także Panie Robercie, trzymam kciuki za szybką naukę i za to, że Pan na następnym live już napisze mi na przykład coś po niemiecku, bo wtedy łatwiej mi będzie Pana wysłać do pracy z językiem chociażby tym podstawowym, komunikatywnym. E, no, od komunikatywnego można powiedzieć bierzemy, aczkolwiek to czasem się tam zdarzy coś z podstawowym, chociaż to może generować bardziej, e, problemy, tak? Jeśli jesteśmy na miejscu, nie znamy języka, nie rozumiemy naszych podopiecznych, ich potrzeb, ich wymagań, e, to oni się i frustrują, i Państwo się frustrujecie, także dla własnego bezpieczeństwa lepiej jest znać ten język niemiecki, przynajmniej w takim stopniu komunikatywnym. A jeśli ktoś ma wątpliwości do tego, em, jaki ma stopień języka niemieckiego, to u nas pani Wonka czy ja, e, z chęcią zweryfikujemy Waszą zdolność językową przez telefon, po, po, e, poprzez kilka pytań w języku niemieckim. E, proszę się nie bać, my też staramy się Was tak nakierować na te odpowiedzi, e, czy inaczej nakierować, no chcemy, żebyście pozytywnie przeszli tę, e, weryfikację. Jak widzicie, no, e, raczej jestem sympatyczną <laughs> osobą, a Iwona jeszcze bardziej, także nie ma co się obawiać, dzwonić i, i weryfikować języka, bo wiem, że niektórzy mają takie obawy przed tą weryfikacją, ale nie ma co. E, ok, jeszcze tutaj, e, pytanie. Mm, dla sanitariuszy ma Pani p-, pracę. E, Panie Robercie, tylko Pan też pytał odnośnie tego języka. No, język w, w przypadku, em, pracy oprócz opieki osób starszych w domach prywatnych w Niemczech, e, to wszystkie inne oferty, tam już jest wymagany język niemiecki, przynajmniej taki, no, na B jeden. To jest taki już dobry niemiecki i najlepiej potwierdzony certyfikatem, bądź naprawdę dobra znajomość języka, no bez certyfikatu, ale tam jest już podwójna weryfikacja, więc i tak w tym przypadku musiałby Pan znać język niemiecki jako sanitariusz, e, i oczywiście przedłożyć odpowiedni dyplom, e, potwierdzający Pana kwalifikacje w zawodzie. E, okej. Więcej na razie nie widzę komentarzy, chyba że coś na Facebooku do nas dołączyło. E, ktoś, przepraszam. Już patrzę, już patrzę. Hmm.
Nie, pan Wojciech i parę osób dalej nas ogląda. Ok. Teraz tak, przygotowanie domu na zimę, segregacja i organizacja. Więc tak, organizacja sezonowa, e, warto ją zastosować do szaf, e, tak, czyli wszystkie szafy przeglądamy, odkładając letnie ubrania i przygotowując te cieplejsze na jesień, na zimę. E, I tą odzież oczywiście letnią, wiosenną przekładamy do innego miejsca, tak by było najlepiej, pakując to w te ciuchy w worki, kartony, można też sobie opisać, zaetykietować i wtedy odłożyć czy to na strych, czy wynieść do garażu, jak tam Wam wygodniej, jakie są możliwości. Również uporządkowanie spiżarni, bo jesień to już jest taki moment, kiedy nie ma tyle słońca, szybciej się robi ciemno i te wieczory, te popołudnia można spędzić w domu właśnie na tym, żeby przejrzeć to, co, to na co nie było czasu wcześniej, latem i wiosną, ponieważ korzystaliśmy z pięknej pogody i ciepła. A teraz myślę, że jest fajny czas na to, żeby przejrzeć właśnie te zastałe już słoiki, zobaczyć, które mają, już są po terminie albo wyglądają na takie, które już nie są zdatne do spożycia i je po prostu wywalić, a zrobić miejsce na nowe, na nowe, na które przyjdzie czas robić je wiosną pewnie, tak, czy, czy jak tylko będą nowe produkty świeże, dostępne i sezonowe. Jeszcze co do porządków jesiennych i przygotowania na zimę, warto sprawdzić ogrzewanie, tak? Warto sprawdzić, czy nasze grzejniki dobrze funkcjonują, kaloryfery, systemy grzewcze, które mamy w domu, żeby się nie zaskoczyć niemiło zaraz, bo już jest naprawdę zimno, tak? <laughs> Myślę, że i tak Państwo wszyscy jest, jesteście po tym etapie, bo już nie jest tak ciepło i na przykład no, w blokach już pewnie, znaczy pewnie ja mieszkam obecnie, także już to ogrzewanie jest włączone.